Witamy na kolejnej szkółce wędkarskiej. Dzisiaj tematem podstawowym jest, w jaki sposób zrobić zanętę i żeby ona bardzo dobrze pracowała we wodzie i o składnikach, które wabią ryby, a nie je odstraszają. O tym zapytamy Marcina, czy pamięta, jakie to są składniki. Marcin, czy pamiętasz, na jaki gatunek ryby nadaje się wanilia?
Leszcz, krąp, karaś.
Super. A miód?
Karp, karaś, lin.
A będziesz wiedział, na jaki gatunek karmel można dodać trochę karmelu?
Karaś, lin, leszcz, krąp i płoć.
No kurczę, to jesteś niemożliwe, chyba wyuczyłeś się na pamięć. A cynamon?
Leszcz, krąp, karaś, lin.
No nie. A kokos, może tutaj ciebie złapię.
Leszcz, krąp, płoć, karaś i lin.
A tutti frutti cię zaskoczę.
Krąp i lin.
A kozieradka?
Płoć, leszcz, lin i karaś.
A noszczyk?
Płoć, leszcz, lin i karaś.
Czyli podobnie można powiedzieć. A kminek?
Płoć i krąp.
A anyż?
Płoć, karaś, krąp, wzdręga.
Super. A kolendra?
Płoć, leszcz.
Smakiem, jaki mówiliśmy, była kolendra i dzisiaj sobie mamy zanętę właśnie płociową, typową właśnie z tą kolendrą. Wypróbujemy sobie w proporcji jakiej, czyli jeżeli mamy zanętę, to taką samą ilość dołożymy ziemi, którą Marcin tutaj sobie przetrze przez sito, żeby nie było żadnych grudek. Ona jest, ziemia bardzo ładnie później pracuje z tym wszystkim, co będzie widać za chwilę. O, tyle w zupełności wystarczy. Marcin sito ma grubsze, to sobie rozetrze. Ja tylko chcę pokazać, to jest cienkie sito. Zanęta czasami jest, jeżeli chcemy łowić takie bardzo drobne ryby. O, będzie to drobne. Marcin ma taką samą porcję ziemi, jak tutaj mamy zanętę, którą przetrze ładnie przez sito. On ma to sito grubsze, delikatnymi narożnikami. I wtedy ziemia pokaże, jaka będzie połochniutka. Weź sobie tak ręką delikatnie w koło, przeleci sobie przez to. Ja tutaj mam zanętę. Nie jest delikatnie jak się... A, bardzo ładny zapach. Dużo ma tych różnych frakcji, będzie widać. O, nawet pyłek.
To, co tutaj zostało, to delikatnie tylko chciałem do pokazania. Wszystko wrzucamy razem. Na początku dokładamy wody około tam 100 gram, to jest mak, żeby wstępnie ją nawilżyć. I po około 10-15 minutach dowilżymy sobie po prostu bardziej. Najgorsze co jest i największy błąd, jak się przemoczy tą zanętę, to ona już praktycznie nie daje nic. Tylko o, teraz w zupełności wystarczy. Rozmieszamy. Ręka działa jak mikser, to świetnie pracuje. O, zdusimy. O, praktycznie jeszcze się rozpada, ale wstępne nawilżenie już w zupełności wystarczy. To niech sobie tutaj poleży. Pomogę Marcinowi troszkę. Marcin, daj mi to sito jeszcze. Daj, przytrzemy to. Tu będzie widać. Marcin, tu o! Delikatnie jak ta ziemia jest. Ona jest nawilżona, ale jak pyłeczek. Połączymy wtedy te dwa składniki, zrobimy kulę zanętową i podnęcimy troszkę i zobaczymy, czy tutaj coś uda nam się złowić. Jeszcze niedawno łowiliśmy pod lodem, a teraz już łowimy z brzegu. To, co resztę tutaj ziemi nam się nie wytrze, będzie można po prostu wyrzucić, wypłukać. W zupełności nam starczy. Rękawiczki mamy po to, żeby za dużo się nie obrudzić. Będzie widać, jaka smuga stworzy się, kiedy dodajemy do zanęty ziemię. Myślę, że to będzie bardzo ładnie tutaj widać wtedy. Tworzy się smuga, która bardzo ładnie wabi te ryby. Do zanęty możemy jeszcze dodać kilka robaków. Tutaj jeszcze mamy glinkę wędkarską, która również smugę stwarza. Dajemy około 10%. A jeżeli chcemy tam ukleję łowić, to nawet do 50% względem zanęty. Ale ja tutaj dodałem jeszcze dwie łyżeczki kakao, takiego słodkiego. Cukier również wabi. W proporcji można go dawać do 5%, a soli od 3 do 7. Po to, żeby te ryby w tym łowisku zatrzymać. Zanęta nam nawilżała. Po 15 minutach dodajemy ziemię z robakami.
Wymieszamy sobie. Sprawdzimy, czy nie będzie trzeba jeszcze delikatnie sobie tutaj dowilżyć. Myślę, że powinno być ok. Zobaczymy, jak można kulę zrobić. Jeszcze troszkę potrzebuję, nie dużo, ale jak rzucimy, praktycznie się rozpada. Minimalnie tylko dowilżymy. Przetrzemy jeszcze raz i możemy nęcić sobie łowisko. Zanętę mamy umieszaną. Przetrzemy ją sobie po prostu jeszcze raz przez sito. Co to nam daje? Bardzo mocno ją napowietrza. Tak samo jak przy placku robimy sobie, że przesiewamy mąkę właśnie po to, żeby było świetnie napowietrzone. Ona pięknie będzie wtedy w tej wodzie pracowała, a o to chodzi właśnie. Już przesiewamy przez trochę grubsze sito, że to łatwiej nam pójdzie. Trochę robaków zostanie na wierzchu, ale to przesypiemy z powrotem do końca. Mamy piękną pogodę, więc wykorzystajmy ją na spędzenie na łonie natury. Super. Ciach. O. Zobaczymy, czy już kulę pójdzie ładnie zrobić. O. Już kulę da się lepić. Minimalnie ostatnie szlify i już robimy. Chodź, Marcin, zrobisz sobie kuleczkę. Ładnie. Włożymy. Takiej wielkości piłki tenisowej to w zupełności wystarczy. Marcin robi oczywiście, ma mniejszą rączkę. To sobie zrobi tak, jak akurat odpowiada. Możesz sobie zwilżyć lekko ręce, to wtedy tą kulę się lepiej robi. O, i teraz spróbuj zrobić. Oj, sorry. Zgadza się? No, widzisz. To jest najlepsze, jak robienie babek prawie w piaskownicy, co? Hmm? Kuleczki zrobione. To już tak w zupełności jak na tą porę. Marcin jedną, tata drugą. I zobaczymy, kto ma lepszego cela. Hop, uwaga. No prawie idealnie. A ty? <laughs> Śmiało, śmiało. No i powiem, że nawet nie najgorzej. Pięknie, masz następną. Wybieraj, widzę, że tymi mniejszymi dużo łatwiej tobie idzie. Super. Zawsze rzucamy minimalnie przed spławikiem. A teraz podkarmiłeś na 8-metrowy bada. Mamy tylko siódemkę. Proszę, rzuć jeszcze. Trochę zabawy przy tym jest też. Bardzo ładnie.
Porusz trochę do siebie. No. 15 minut minęło od nęcenia. Ryba zaczyna powoli już żerować, mimo że ta woda jest bardzo zimna. My tutaj jeszcze zostajemy sobie z Marcinem połowić. A tutaj Wam dziękujemy bardzo i do zobaczenia.